Koncepcja konkursu, w którym biorą udział wyłącznie wykonawcy z jednego miasta, wydawała mi się dość karkołomna, bo wiedziałem, że jest tu sporo aspirujących młodych wykonawców. Nie sądziłem, żeby było ich aż tak dużo, żeby do konkursu zgłosiło się pięćdziesiąt wykonawców i z tego można było wybrać tak bardzo różnorodny zestaw i zestaw też wykonawców, którzy prezentują wysoki lub bardzo wysoki poziom.
Jest to jedno po prostu z miejsc, w którym możemy się pokazać od jak najlepszej strony, bo mm, mamy zapewniony profesjonalny backline, gramy w fajnej sali dużej, przed bardzo interesującym jury, ale też możemy się skonfrontować z, ze swoimi oczekiwaniami, z tym, w jaki sposób jesteśmy odbierani przez słuchaczy, przez innych muzyków, przez osoby siedzące w branży.
Niektórzy mają gorzej.
Mam wrażenie, że jest to jedyna tego typu inicjatywa w Polsce, gdzie miasto obejmuje kuratelą, opieką zwycięzców, laureatów tego przeglądu przez dwa lata. Zespół dostaje oprócz takiego wsparcia finansowego przede wszystkim wsparcie merytoryczne i od osób, które w mieście ogrodów pracują, ale też miasto ogrodów dba o to, żeby zespoły, artyści mieli wsparcie ze strony, nazwijmy to szeroko, branży muzycznej.
Zakręty, obce sny mogą być i zniknąć. Zakręty, obce sny mogą być i zniknąć.
Cześć, jesteśmy Kolory. Cześć. Mieliśmy przyjemność brać udział w pierwszej edycji Dzielnica Brzmi Dobrze i świetnie się bawiliśmy przy tym. Bardzo fajna inicjatywa i dużo nam pomogła.
Przedostatni akt powoli rwie, a w napisach nie ma mnie.
Nie spotkałem się z drugim takim e, przeglądem, który oferowałby tak dużo możliwości. Człowiek nie dość, że e, ma opiekę, nie tylko muzyczną, ale też taką menadżerską. O wielu rzeczach się też e, ma okazję dowiedzieć. Przede wszystkim wchodzi do pewnego rodzaju środowiska muzyków na Śląsku i, i to jest super.
Możemy też dzięki dzielnicy wystąpić w różnych fajnych miejscach i też poza granicami kraju.
Najbardziej budujące jest to, że wszystkie zespoły w zasadzie, które dzisiaj obejrzałam, mają niezwykłą potrzebę muzykowania. I to jest bardzo przyjemne.
Whenever I smell a rainy day, when the autumn shakes the streets, we used to sway.
Ja zgłosiłam się z tego powodu, że w ogóle jesteśmy fajną ekipą i uważałam, że mamy szansę tutaj coś zadziałać. Mnie się udało już w pierwszej edycji wygrać ten konkurs z innym zespołem, więc już mam mniej więcej pojęcie, jak to wszystko działa, a jest super, jeśli chodzi o wsparcie dzielnicy.
Bardzo się cieszę, że miałam przyjemność być jednym z jurorów. Bardzo kibicowałam poprzednim edycjom. Myślę, że poziom był bardzo wysoki, była duża różnorodność stylistyczna.
Przyszliśmy do dzielnicy, ponieważ obserwujemy ten projekt już od dwóch lat i
I bardzo nam się podobają te działania, dzieje się tu dużo ciekawych rzeczy, czekałyśmy na właściwy moment, żeby też może w to wskoczyć i mamy dzisiaj ogromną przyjemność występować na scenie ze wspaniałymi muzykami.
Większość zespołów, która dzisiaj się zaprezentowała, to bardzo młodzi ludzie, ale też bardzo świadomi tego, co chcą pokazać. Duża część zespołów to są takie malutkie bardzo składy, już duety, trio, czyli też świadczy to o tym, że młode zespoły mają świadomość tego, że w dzisiejszych czasach nawet żeby pokazywać się, grać supporty, pojawiać się na festiwalach, na showcase'ach, w tym też na showcase'ach zagranicznych, trzeba być bardzo kompaktowym.
Jest to bardzo ujmujące, że organizowana jest taka impreza, że jest zorganizowana na takim poziomie, że jest profesjonalny sprzęt nagłośnieniowy, sala koncertowa, każdy ma szansę wypowiedzieć się w bardzo dobrych warunkach nagłośnieniowych.
Bardzo to było różnorodne przesłuchanie. Tak? Było słychać i folk, i ciężkie granie gitarowe, i, i elektronikę, i <clears throat> jakieś takie indie popowe momentami rzeczy. Jestem zachwycony poziomem.